Do przygotowania tej recenzji nie przekonał mnie sam produkt, bo do inteligentnych pierścionków podchodziłem trochę jak pies do jeża. Tu zresztą już na wstępie pytanie do Was, czy uważacie je za takie chwilowe zjawisko, czy że może zostaną z nami już na dłużej. Mnie bardziej do przygotowania tego filmu przekonała żona, która zobaczyła w tym zdrowy kompromis między nieposiadaniem niczego do mierzenia aktywności, a przyspawaniem sobie do nadgarstka smartwatcha. Pierścień miał tu być takim złotym środkiem. Moja druga połówka to dość konserwatywna osoba pod kątem technologicznym, to trzeba sobie jasno powiedzieć. Robiliśmy podejście z Apple Watchem, ale szybko stwierdziła, że ładowanie kolejnego urządzenia i to jeszcze w cyklu niemal codziennym to nie jest coś, na co zapisze się dobrowolnie. Mimo to dalej miała w sobie głód, żeby jednak ten codzienny ruch, prosty ruch, spacery, czasami pilates, a także ogólną kondycję organizmu w nocy jednak rejestrować. I właśnie tutaj pod koniec maja zeszłego roku zaczęła się nasza wspólna historia z RingConnem drugiej generacji. Przez pierwsze 3 miesiące testowała go Ania, sprawdzając, jak dogaduje się z jej konserwatywnym podejściem do gadżetów. Potem na kolejne 26 tygodni przejąłem go ja, by sprawdzić, czy po pół roku ciągłego noszenia ten sprzęt będzie miał dla mnie jakiś sens. Bez ekranu, bez głośnika, bez wibracji oraz z uwzględnieniem faktu, że bez telefonu w pobliżu jego funkcjonalność drastycznie spada, głównie za sprawą braku GPS-a. A mimo to jego przydatności dla części z Was nie skreślam, bo umotywowanie tego zakupu trzeba uszyć pod siebie, czyli trochę jak w przypadku iPhone'a R, który również jest produktem niszowym, ale nie jest pozbawiony sensu. Po to jest ten film, żebyście wiedzieli, kiedy Smart Ring może być dla Was, a kiedy niekoniecznie, czyli kiedy ostatecznie lepiej jest pójść w stronę klasycznego smartwatcha. Na pewno nie bez znaczenia był fakt, że pośród różnych modeli ten jest jednym z wyżej pozycjonowanych cenowo. Kosztuje dużo, obiektywnie dużo, bo w okolicy 1500 zł, więc można oczekiwać, że jeśli tak zwany projekt Smart Ring ma się udać, to wybierając RingConna szanse jego powodzenia rosną.
Z mojej perspektywy kluczowe było uniknięcie stosowanego w wielu produktach tego typu modelu subskrypcyjnego, czyli owszem, można kupić tańsze pierścienie, ale ich pełna funkcjonalność zależy często od wykupienia dodatkowego abonamentu, co u mnie byłoby dyskwalifikujące. Tutaj mamy natomiast klasyczny zakup z wieczystym użytkowaniem wszystkich funkcji i wglądem w analizy dostarczane przez aplikację. Perspektywa Ani była z kolei taka, że ringconn jest pierścieniem stosunkowo smukłym jak na warunki technologiczne. Oczywiście porównanie z tradycyjną obrączką dalej przegrywa, ale i tak na dłoni nosi się go w miarę naturalnie. A to wbrew pozorom ważne, by na delikatnej damskiej dłoni, w sumie to na każdej dłoni, nie wyglądał jak rodowe sygnety, które owszem, są noszone przez wąską grupę ludzi, ale jednak okazjonalnie, najczęściej na wyjątkowe okoliczności. A tutaj mamy produkt, którego przydatność zależy od stopnia wygody dzień po dniu, dlatego tak ważne jest, żeby dobrać sobie jego właściwy rozmiar. A dopasowanie w przypadku tego produktu jest kluczowe, dlatego polecam, by decydując się na zakup, realizować go albo na stronie producenta, który w ramach całego procesu udostępnia zestaw do tak zwanego fittingu, albo jeśli chcecie zrobić to w sklepach lokalnych, to tylko takich, które taką procedurę również obsługują. To dlatego, że zakup na czuja w oparciu tylko o wymiary średnicy palca może być mylący. Natomiast mając zestaw z różnymi rozmiarami atrap, możemy ponosić je przez kilka dni i podjąć wtedy naprawdę świadomą decyzję. Bo palce każdego z nas mają różną tendencję do puchnięcia, różnie wygląda nasz dzień i aktywności. To naprawdę ważne i to wszystko trzeba uwzględnić. Z tego powodu to, że powiem teraz, że u nas stanęło na rozmiarze 8, który pozwolił nam współdzielić Ringconna, to ta informacja mimo wszystko niewiele Wam powie. Trzeba dopasować indywidualnie. Kolor wybraliśmy złoty, a jest jeszcze srebrny, różowo-złoty i matowy czarny. Szczerze mówiąc, miałem duże obawy o jego wytrzymałość, ale po ponad 6 miesiącach codziennego noszenia u mnie i wcześniej 3 miesiącach u Ani wyleczyłem się z nich, a przebitki, które tu widzicie, pokazują stan obecny. Rysy oczywiście są, w miejscu, gdzie jest ich więcej, pierścień zaczyna lekko matowieć, ale większa jego część dalej zachowuje połyskujący charakter. Tutaj nie ma zawodu, a jego konstrukcja jest moim zdaniem przemyślana. Mamy skorupę zewnętrzną w całości wykonaną z tytanu, a nie jedynie aluminiowe chassis pokryte jego warstwą. Natomiast wnętrze, czyli rdzeń z czujnikami wytłoczono, czy może lepiej będzie, jeśli powiem, że zalano przeźroczystą żywicą epoksydową.
To materiał produkcyjnie bardziej wyrafinowany, który poza tym, że jest hipoalergiczny i bardzo gładki dla skóry, ani ja, ani żona nie mieliśmy przez ten czas żadnego incydentu skórnego, to jeszcze w połączeniu z tytanem tworzy bardzo sztywną konstrukcję. Ja w tym pierścionku chodziłem non-stop, nie zdejmowałem go również podczas grania w siatkówkę, nie oszczędzałem go, a i tak pozostał cały, więc moim zdaniem możecie być o to spokojni. Na tym etapie recenzji nie ma żadnych red flagów. To przemyślany produkt, który na dłoni potrafi niemal zniknąć. Przykład Ani pokazuje, że pierścień może zastąpić smartwatch, ale w odniesieniu do ogółu to byłoby przekłamujące obraz uproszczenie. Ona w zasadzie nie korzysta z płatności w telefonie, unika też tych w zegarku, a także nie ma parcia na regularne powiadomienia z telefonu. Można więc powiedzieć, że prowadzi dość higieniczny, na pewno bardziej ode mnie, tryb życia i nie chce przesuwać tej granicy. ringconn jest więc tutaj opcją smart, ale w wersji light. Nie zmusza do permanentnej interakcji, nie ma wibracji, głośnika, migającej diody powiadomień czy NFC do płatności, które poza pojedynczymi wyjątkami dalej stanowi w pierścieniach rzadkość. Choć tutaj, jasno zaznaczam, aż się prosi, żeby rozwój tego produktu poszedł w stronę dostarczenia tych płatności, których ewidentnie tutaj brakuje. On obecnie pełni jedynie funkcję biżuteryjną na zewnątrz i zdrowotną dzięki sensorom umieszczonym wewnątrz, czyli jest dla kogoś, kto chce zrobić cyfrowy detoks, nie tracąc jednocześnie wglądu w sygnały płynące z organizmu. Jawi się więc jako taki idealny, pasywny produkt technologiczny, no prawie idealny, bo na przestrzeni tych kilku miesięcy pojawiło się kilka przeszkód, które prawdopodobnie przy recenzji wykonanej po miesiącu mogłyby nie wyjść. Dla Ani głównym problemem był brak rejestrowania kroków podczas spacerów z wózkiem. Dla mnie w sumie też to był problem, bo dzielimy się obowiązkami w miarę porówno, czyli to problem, na który zwracałem uwagę również przy Watchu 3 od OnePlusa. Jak pewnie zwróciliście uwagę, mówię o tym w czasie przeszłym, bo po kilku aktualizacjach co prawda nie został rozwiązany, ale nie jest już permanentny, czyli ewidentnie poprawiono coś w algorytmach żyroskopu. Teraz pojawia się losowo, mniej lub bardziej boleśnie, w zależności od tego, jak długi spacer zrobicie. U mnie akurat trafiło na ostatni niedzielny spacer i w porównaniu z Watchem 5, którego równolegle noszę, wyparowało blisko 6000 kroków. To jedna rzecz. Drugi problem, a może lepszym określeniem będzie słowo ograniczenie, to w dalszym ciągu zbyt mała liczba dostępnych treningów.
Mi osobiście brakuje tu sportów zespołowych, w tym siatkówki, podczas której, jak już powiedziałem, pierścienia nie zdejmuję. Zamiast tego muszę wybrać coś, co jest najbliższe prawdzie, w tym przypadku bieganie w pomieszczeniu. Oczywiście można dodać zapis treningu ręcznie i wtedy dla odmiany siatkówka oraz wiele innych sportów jest dostępna, ale to oznacza, że musimy wspomagać się zapisami z innych urządzeń, jak choćby naramiennego sensora od Polara, który od jakiegoś czasu testuję i on na przykład ma siatkówkę na liście. A wspominam o tym, bo naprawdę widzę w Ringconie duży niewykorzystany potencjał. Jest wytrzymały, lekki, znika na dłoni, więc naprawdę, poszerzając listę dostępnych dyscyplin, jego atrakcyjność drastycznie by wzrosła. Podobnie ten temat wygląda z pływaniem, które mimo normy IP68 i ogólnie zwartej konstrukcji pierścienia nie jest obsługiwane. Czyli chwilowe zanurzenie tak, ale dynamiczny ruch w wodzie już niekoniecznie. Nie miałem okazji tego sprawdzić, ale myślę, że w takiej naprawdę długodystansowej recenzji będę w stanie ten temat podjąć, bo coś czuję, że to bardziej podkładka dla producenta tak na wszelki wypadek, niż realny brak tego pierścienia. Jeśli jednak skupimy się tylko na suchym sporcie tradycyjnym, choćby bieganiu, które w ramach projektu Moc jest u mnie teraz na świeczniku, to mimo krótkiej ilości danych o treningu ciężko mi na niego narzekać, a przynajmniej w połączeniu z iPhone'em. Wymiana danych między ringiem i smartfonem jest kluczowa do poprawnego naliczania przede wszystkim odległości. To w zasadzie jedyna i kluczowa informacja, jaką pierścień bierze z telefonu. Pozycja GPS, bo on sam go nie posiada. I tak jak powiedziałem, z iPhone'em jest w zasadzie bezbłędnie, ale już na przykład kiedy miałem go spiętego przez dłuższy czas Xiaomi, to mimo poustawiania uprawnień dla aplikacji, jej priorytetu i żeby system jej nie usypiał przy zablokowanym ekranie, i tak dość regularnie występował problem, że trening miałem naliczony, kroki, tętno, ale niestety odległość pozostawała równa zeru, bo telefon ubił połączenie GPS. Z tego powodu nie dam sobie ręki uciąć, że z telefonem na Androidzie to na pewno będzie działać poprawnie, choć łatwiej jest mi uwierzyć, że z Pixelem czy Samsungiem będzie lepiej, bo Xiaomi od strony oprogramowania bywa kapryśne i tutaj zostawiam margines. Natomiast powtórzę, z iPhone'em będzie ok. Tętno zbierane z palca jest bliskie temu, co otrzymuję z zegarka, a odchylenie nie przekracza z reguły dwóch uderzeń na minutę i to jest niewątpliwy plus, podobnie zresztą jak odległości mierzone z pomocą telefonu. Natomiast to, czego mi brakowało, szczególnie kiedy zacząłem biegać w oparciu o tętno, to wskazówek głosowych w aplikacji ringconn, co pokazuje, że nie tylko od strony smart, ale też tej sportowej, na tym etapie to również produkt nieco uproszczony.
Zasilanie to obok monitorowania snu jego największy atut, tak duży, że dochodziło do sytuacji odwróconej, gdzie niejednokrotnie łapałem się, że przez ten kilkunastodniowy czas pracy zapominałem o jego naładowaniu i potrafiłem tak czy inaczej rozładować go do zera. Potem jednak wyrobiłem sobie nawyk, żeby po tych 7-9 dniach prewencyjnie włożyć go na te kilkadziesiąt minut do dołączonego w komplecie metalowego pokrowca. W ten sposób zachowywałem ciągłość pomiarów. To na pewno taka przyjemna odmiana względem smartwatchy. Ładowanie schodzi tu na drugi, trzeci, a nawet czwarty plan, a ringconn jest pod tym względem w ścisłej czołówce. Stacja ładowania jest zresztą dopełnieniem tego feelingu premium. Czarna, elegancka, zamykana i kompaktowa, a przy tym ilość energii, jaką magazynuje, powoduje, że w połączeniu z pierścieniem mamy prądu na długie tygodnie, żeby nie powiedzieć miesiące. Ten pierścień nie jest dla sportowych ultrasów, tak sądzę. Bardziej bym powiedział, że jest dla ultrasów snu, relaksu, hedonistów skupionych na slow life, bo choćby wejście w zakładkę sen pokazuje, jak obszernie opisywane są zbierane tam dane. Bo sen, wyłapywanie bezdechu, poziom stresu, ogólnej regeneracji naszego ciała i ocena stylu życia wyrażana przede wszystkim poprzez korelację zachodzącą między snem właśnie a naszym układem oddechowo-naczyniowym, to jest główny fokus RingConna i na tym polu dostarcza wartościowych danych. Podobnie mam zresztą z pomiarem temperatury z palca, który trzyma się blisko 36 stopni, co jest już bardziej miarodajne niż pomiar ze smartwatcha na nadgarstku, gdzie z reguły temperatura jest bliżej 31 stopni, co kompletnie nie daje punktu odniesienia. A dodatkowo obiektywny fakt, że przez jego minimalną wagę i czas pracy ma się go w zasadzie cały czas na sobie, powoduje, że dostajemy rzecz kluczową, która przy smartwatchach czasami kuleje, czyli ciągłość danych. Jak ktoś nie lubi z zegarkiem spać, to jest duża szansa, że z tym pierścieniem tego problemu mieć nie będzie. Jak ktoś nie lubi ładować codziennie elektroniki, to tutaj ten obowiązek schodzi na dalszy plan. A jak ktoś ma dość dźwięków i wibracji na nadgarstku, to tutaj informacje dostaje tylko wtedy, kiedy wejdzie w aplikację. Moim zdaniem to produkt dla ludzi świadomych swoich potrzeb. Produkt precyzyjnie celowany, który może być jedynym trackerem naszej aktywności, ale tylko jeśli nie jesteśmy ultrasami, albo, bo jest jeszcze druga opcja, to może być po prostu urządzenie towarzyszące i uzupełniające, na przykład w komplecie z wcześniej wspomnianym czujnikiem Polara albo AirPodsami Pro trzeciej generacji, które obecnie w połączeniu z iPhone'em trening są w stanie zarejestrować razem z tętnem. No właśnie, tylko że słuchawek nie nosimy non-stop i w takim duecie ringconn może być uzupełnieniem i skuteczną ucieczką właśnie przed smartwatchem. To nie jest kombajn, to pierścień ze wszystkimi tego plusami i minusami, który teraz wróci do swojej pierwotnej właścicielki.
I w tym miejscu, bo już kończymy, zwyczajowo zdanie zapytam Was. Napiszcie, co sądzicie o tej kategorii produktowej, czy ma dla Was sens, co sądzicie o wycenie Ringconna, a jeśli macie też własne doświadczenia ze Smartringiem, koniecznie napiszcie, co macie i jak to się sprawdza. Do komentarza dodajcie hashtag projekt pierścień, dzięki czemu będę wiedział, że oglądaliście do końca, a także nie zapomnijcie o łapce, jak zwykle w kierunku, który podpowiada Wam serce. No i do projektu Moc dołączajcie, bo w lutym nadejdą spore ogłoszenia. Czołem, moi drodzy, i do zobaczenia na trasie.